Wiesz, co mówisz? W Urugwaju jest wiele ludzi praktykujących czarną magię. To wie, z kim ona się skumała. Jak w mólę róż? Malujesz się? Widać, że nie ma twojej ciotki. Musimy o niej mówić. Nie sądzę, żeby wróciła po tym, co zaszło. Co ty wyprawiasz z twarzą? Przyganiał kocioł garnkowi. Jesteś bardzo dyskretna. Zmieniłaś pracę? Nie. Czemu? Myślałam, że najełaś się za kapusia. Nigdy w życiu. Ale gdyby zobaczyła cię ciotka Bernarda, wykreśliłaby cię z testamentu. Spoko. Jak się dowiedzą, i tak to zrobią. Co się stało? Wyluzuj. Będziesz zaskoczona. Nie żartły. W szkole wszystko dobrze? Prawdę mówiąc, nie. Masz słabe oceny? A czy miałam kiedyś dobre? Najwyższy czas się postarać. Wieczorem powtórzymy jeszcze raz przedmioty, z których jesteś słaby. Szukasz tego? Chciałam zapytać, czy mogę sprzątnąć pokój. Później. Czy Norma się czegoś dowiedziała? Nie sądzę. Jest taka głupia. To moja wina. Powinnam zatrudnić do tego Cicilo. On najlepiej potrafi węszyć. Nie, nie, dobry pomysł. Nie miałabym dla niego butów. Cicillo na obcasach. To no, dopiero byłaby apokalipsa. Poza tym tak bełkocze po włosku, że nic bym nie zrozumiała. Miałam rację zatrudniając Normę. Sprawdza, czy dowiedziała się czegoś. Zajęta. Na pewno ta dziewczyna obdzwania wszystkich przyjaciół w Urupaju. Kto mówi? Dzwonię z Towarzystwa Ochrony Gołębi Katedral. Co? To bardzo znana organizacja. Nie słyszałem. Czym mogę służyć? Wiemy, że w środę kręci pan film w katedrze. Gołębie mogą ucierpieć. Wcześniej wróciłeś. Muszę poszukać dokumentów. Dzwoniłaś? Tak. Do zegarynki. Zegarek mi się podstopił. Teraz znam dokładną godzinę. Czy to Towarzystwo Ochrony Gołębi? Nie, pomyłka. Ktoś do mnie dzwonił spod tego numeru. Niemożliwe, to prywatny dom. Mój telefon komórkowy wyświetla pański numer. Kto mówi? Herman Capello. Chwileczkę. Rosario. Dzwoniłaś do jakiegoś Hermana Capello?